No jest kilku zawodników, którzy będą szybko jechać, jestem przekonany o tym. Cała, cała pierwsza, pierwsza piątka w tej chwili. Eee, szóstka, no. No dobra, my nie jedziemy, nie? Też się zaliczamy do pierwszej szóstki. Eee, myślę, że to jest e, ciekawy rajd, bo e, tak serio mówiąc, wszyscy dostali skrzydeł. Eee, bo to jest w jakimś sensie tak.
Skrzydła dałeś.
Ja się cieszę, że mogę tutaj być i im dopingować. Teraz im dopinguję bardziej niż zwykle. E, ale też e, jest to dla nich ciekawe, dla, dla chłopaków, którzy e, no, może, mo, mogą wygrać rajd, tak? Od pierwszy raz od kilku, od na pewno dwóch lat, nie? Ja myślę, że to jest e, fajna motywacja e, i cieszę się, że mogę to oglądać, że patrzeć, jak będą się ciąć. Jedziemy w Austrii, rajd e, dawny Semperit, Waldwilter, coś takiego e, to się, e, to się nazywa. Jest to runda szutrowo-asfaltowa, więc ciekawa sprawa dla mnie, bo też nigdy nie jechałem czegoś takiego, ale kiedyś trzeba pierwszy raz. Więc super, no. Cieszę się, że dzięki naszym sponsorom możemy zamienić te rajdy, bo, no bo w kontrakcie był rajd polski. Fantastyczna sprawa, no.
Pewnie będziemy się ścigać przez dwa dni, już dzisiaj zaczynamy. My jesteśmy bardzo dobrze przygotowani do startu. No i zdajemy sobie sprawę z tego, że musimy cisnąć od pierwszego S U, bo koledzy będą do-, dokładnie to samo robić. Więc zobaczymy. Pewnie to jeden z najważniejszych rajdów w mojej karierze. Więc fajnie by było, żeby się wszystko u-, ułożyło po naszej myśli. Zobaczymy już w sobotę, jak to będzie wyglądało. Na testach wszystko super działało. Zrobiliśmy siedemdziesiąt kilometrów, auto działa poprawnie. Tak jak mówiłem wcześniej, my bardzo dobrze jesteśmy przygotowani do startu, więc będziemy chcieli w stu procentach wykonać swoją pracę.
Ja się zawsze staram być pierwszy, tylko nie zawsze mi to wychodzi. Generalnie jeszcze nigdy mi się to nie udało, żebym wygrał rajd. Wygrywałem e, odcinki, wygrywałem, wygrywałem poszczególne dni, ale rajdu nigdy nie wygrałem. Dlatego z, z kolei jak za bardzo będę o tym myślał, żeby ten rajd wygrać, to myślę, że wtedy właśnie też tu nie zwyciężę. Więc e, skupiamy się na tym, żeby pojechać bardzo szybko przez te dwa, w zasadzie trzy dni, no bo już dzisiaj, już dzisiaj też coś pojeździliśmy, potestowaliśmy, e, spadł deszcz, nie wiadomo skąd, znaczy wiadomo skąd, no z nieba spadł, ale niezapowiedziany, więc ta pogoda może tu być mocno zaskakująca. E, no liczymy na masę frajdy, no bo wiemy, że to jest ostatnia runda Mistrzostw Polski, więc trzeba jeszcze e, chociażby sobie samemu udowodnić, że e, to wszystko, co się dzieje, to nie jest fart, to jest po prostu ciężko wytrenowana wiedza.
Faktycznie przykro, że to już ostatni rajd w sezonie. Natomiast pod nieobecność Kajetana <clears throat> kilku zawodników ma tu trochę rzeczy do udowodnienia. Z tego co dobrze wiem, to chyba żaden z powiedzmy z sześciu czy siedmiu czołowych zawodników nigdy nie wygrał rajdu w generalce. Ani nie wygrał Maciek Oleksowicz, ani Maciek e, Rzeźnik, ani Łukasz, ani e, no, reszta chłopaków e, szybkimi samochodami. Ja wygrałem, ale dawno temu, dwa lata temu, ponad. Presja będzie duża, rajd jest bardzo trudny, więc dużo się będzie działo.
Zakończenie sezonu. <laughs> No i tyle w zasadzie, bo nic więcej już tam nie jesteśmy w stanie ugrać i jakoś swojej pozycji zmienić. Nie no, pewnie z jakąś tam nutką żalu, no powolutku się kończy ten sezon i trzeba myśleć o, o, o kolejnym. To, to jak, jak do tej pory nie był jakoś specjalnie udany dla nas sezon, w pełni oczywiście, ale nie ma co narzekać, no trudno.
Znaczy rajd Polski zakończyliśmy, że ho, ho, tylko że nie na mecie rajdu, ale, ale w pokoju hotelowym. <laughs> A na ten rajd planowałbym dojechać na tyle, na, na tyle dobrej pozycji, żeby w sobotę móc e, wieczorem mieć dobry humor i w Kolumbinie w, z kolegami innymi rajdowcami pożegnać sezon no, godnie. Strategia jest taka, żeby zobaczyć, na ile koledzy walczący o tytuły będą szybcy i ewentualnie drugiego dnia ich troszkę podgonić.
Ja myślę, że jeśli chodzi o sytuację naszą punktową, no to, to na podium nie mamy już żadnych nawet matematycznych szans, więc ten rajd się liczy niejako jako zupełnie oddzielna klasyfikacja. No i jedziemy w nim, żeby zdobyć jak najlepsze miejsce, żeby, żeby też poznać te trasy, bo nie ukrywam, że niewiele z nich pamiętam, chociaż parę lat temu osiągnęliśmy tutaj swój najlepszy wynik, bo drugie miejsce w klasyfikacji generalnej. No więc od początku jedziemy w zasadzie nic nie kalkulując, jechać jak najszybciej, to jest, to jest cel.
E, nie wiem, nasz plan jest e, przejechać ten rajd, dojechać do mety, nawinąć kilometry. Tak naprawdę to jest dla nas e, test, ja traktujemy to jako testy w warunkach bojowych. Nie, nie jedziemy tu po żaden wynik. Chcę się zobaczyć, jak się czuję w takim samochodzie, jak daję sobie radę na odcinkach. Dzisiaj zrobiliśmy kilka kilometrów, natomiast to naprawdę jest mało i stąd moja skromność i mówię otwarcie. Takie jest zresztą założenie z Przemkiem założyliśmy, że mamy przejechać ten rajd, czerpać przyjemność z każdego kilometra, a walkę sobie zostawimy na jak będziemy przygotowani.
Dzisiaj jestem bardzo smutny, gdyż to jest ostatni rajd i, i, i tak y, wszystko co dobre to się kończy. No i kurczę, taka łezka się troszeczkę, wiesz, w oczku, wiesz, mrygam do ciebie. Mm, I czym będzie, czym będzie? No wiesz co, tak naprawdę gdzieś matematycznie już mamy rozwiązany problem. Mamy tylko priorytetowo dojechać jutrzejszy dzień i to wszystko, więc tak naprawdę nam pozostało tylko, jak już wcześniej powiedziałem, dojechać, żadnych walk i tak dalej, i tak dalej. Więc myślę, że osiągniemy ten cel, o ile samochód dojedzie i co, no widzimy się na mecie. Nie?
To już koniec, chociaż e, wolelibyśmy jeszcze co najmniej jedną, jak nie dwie rundy. E, No ta runda jest taka, że trzeba wrócić troszeczkę do szkoły podstawowej, policzyć e, punkty, zrobić jakąś dobrą poprawkę z matematyki. No zobaczymy, no wszystko się może zdarzyć, e, jak zwykle pojedziemy swoje. E, Auto tym razem jest perfekt, e, już wszystko w porządku z silnikiem, co widać było na czasach, nawet na odcinku specjalnym. Za bardzo się nie napinaliśmy, a czasy były całkiem niezłe. Myślę, że to się przełoży na jutrzejszą walkę.
To nie jest gra ani relaksacyjna, ani o wszystko, bo no chcemy pojechać dobry rajd i osiągnąć dobry wynik. Trzeba się starać, ja gdzieś tam lubię jechać z presją. Tutaj tej presji nie będę miał, bo, bo, bo jakby punkty już są po naszej stronie. Eee, takie tempo umie doskonale eee, kontrolować taki łysy uśmiechnięty, co tam koło rampy teraz chodzi, żartuję. No, oczywiście mówię o Kajtku. Eee, ja po prostu będę jutro się starał jechać szybko. Myślę, że jeśli popada, a, a, a jabłko w kieszeni mówi, że e, ma być deszcz, ale jabłko nie jest jakimś mega wyznacznikiem. Jeśli jabłko się nie pomyli, będzie deszcz, to odcinek e, Domaszków e, po śliskim e, będzie, myślę, decydującym odcinkiem w rajdzie i, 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 i no i tyle.
Państwo, debiut tego samochodu na polskich odcinkach. Peugeot dwieście osiem Proto.